Witam, Nowato. Wstaję sobie dzisiaj rano, 17 stycznia, minus 16 było rano. Tak widać widoki za oknem, prawdziwa zima. Fotowoltaika nie produkuje nic, przykryta czapą. A tu niemiła niespodzianka. Pompa ciepła Mitsubishi Zubadan 6 kW, grzejąca mój dom, 100% grzejniki i nie chodzi, nie działa. Ten wykres górny pokazuje, że sprężarka nie grzeje. W domu co prawda jest drugie źródło, pompa ciepła powietrze-powietrze, czyli klimatyzator w funkcji grzewczej Mitsubishi Diamond. I on to przytrzymywał temperaturę domu, bo według wykresu pompa przestała grzać w okolicach godziny 5-6. Oczywiście szybko do sterownika i krótka chwila i już wiedziałem, o co chodzi. Jako serwisant i instalator tych pomp grzebię w tym sterowniku. No i ostatnio jak grzebałem, widocznie przestawiłem sobie algorytm załączania drugiego źródła ciepła na podstawie obliczeń kalkulowania kosztów wytworzenia energii. Bardzo ciekawa funkcja, na przykład mamy kocioł gazowy. Wiemy, że gaz, kilowatogodzina gazu kosztuje 25 groszy na przykład. Kalkulujemy, żeby pompa przełączyła na kocioł gazowy wtedy, kiedy produkcja kilowatogodziny energii cieplnej będzie powyżej tej, z jaką wyprodukuje to kocioł gazowy. No i ja takie coś włączyłem. No, jest tylko jeden problem, ja nie posiadam tego drugiego źródła ciepła, a więc szybciutko przełączyłem, wróciłem do ustawienia, żeby pompa była moim jedynym źródłem ciepła. Pompa załączona, program ustawiony, nastawy serwisowe zrobione. Zaczyna pracować, podnosić temperaturę, ale po 90 minutach, bo tak ją zaprogramowałem, załącza się na niej piorun. Obok ikonki, że działa sprężarka, że pojawił się piorun, czyli nie osiągnęła zadanej temperatury w domu, zbyt mało ciepła i chce się wspomagać grzałkami.
Każdy model pompy Ecodan posiada grzałki w jednostce wewnętrznej. One są, czy to cylinder, czy hydrobox. Moja jest wyposażona w grzałki 6 kW, ale jak widać na załączonym obrazku, one nie są podłączone. Czemu? No, uważam, że nie będą mi potrzebne nigdy. Jako piec elektryczny jedynie zapasowy, w razie czego. Tutaj stoi moja jednostka zewnętrzna, a niedaleko tutaj w piwnicy stoi hydrobox bez grzałek podłączonych. Pewnie podłączę je do tego, żeby robić różne eksperymenty, ale w tej chwili nie mam ich podłączonych. Pompa załączona, pracuje, ma się wspomagać grzałkami, których nie ma, więc sprężarka wykonuje pomału swoją pracę, podbija temperaturę, cały czas jest w trybie autoadaptacji, czyli to logika pompy decyduje o tym, żeby jak najniższym parametrem osiągnąć zadaną i utrzymać, osiągnąć i utrzymać zadaną temperaturę przez użytkownika. No i po osiągnięciu tej temperatury zadanej pompa zaczyna pracować już bez wspomagania grzałek, przypominam, których nie ma, ale wyłączyła je, ponieważ osiągnęła temperaturę zadaną. I tak to jest sprawa, ma się z tym moim Zubadanem, z pompą Mitsubishi Ecodan ze sprężarką Zubadan. Jestem przekonany, że te pompy można stosować do systemów grzejnikowych. Oczywiście pompy ciepła dedykowane są do niskotemperaturowych systemów, czyli podłogówka ścienne. Natomiast większość domów, które ja modernizuję, nie mają takiej możliwości. Ja także sam osobiście założyłem dlatego Zubadana na grzejnikach, bo jestem przekonany, że sobie da radę, co widać na tym krótkim filmie. Dziękuję, pozdrawiam. Nowato, sprawdzam i polecam.